Amonity, bo tak je dzisiaj nazywamy, to wymarłe morskie bezkręgowce spokrewnione z dzisiejszymi ośmiornicami, kałamarnicami i łodzikami. Choć ich spiralne muszle są tak powszechne, że spokojnie można by mówić era amonitów zamiast era dinozaurów, to jednak o życiu tych zwierząt wiemy zaskakująco niewiele. Wiele w tej kwestii mogłoby nam dać odkrycie amonitów z zachowanymi tkankami miękkimi. Niestety, tego typu znaleziska są skrajnie rzadkie. W 2021 roku ogłoszono odkrycie skamieniałych tkanek miękkich jednego amonita, w tym czegoś, co według odkrywców przypominało spermatofory, organy rozrodcze głowonogów. Zgodnie z tą interpretacją byłby to samiec. Te tkanki są jednak bardzo słabo zachowane, a sam okaz jest pozbawiony muszli, co uniemożliwia porównania z muszlami dotąd odkrytymi. W listopadzie 2025 roku opisano podobny okaz, choć tym razem z zachowaną muszlą, konkretnie makrokonchą. Wśród niewyraźnych pozostałości po tkankach miękkich autorzy zauważyli coś, co zinterpretowali jako jajniki. Co więcej, znajdowały się w nich możliwe pozostałości po jajach w formie muszli embrionalnych. Zatem według tych badaczy ta makrokoncha była samicą.